Wędkarza!
szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Gdybym się bawił w minimalizm, to bym powiedział, że w tym momencie, gdyby było w miarę normalnie, to w miejscu, gdzie stoję, powinienem być po kostki w wodzie. To gdybym się bawił w minimalizm. Natomiast gdybym postrzegał to realistycznie, troszeczkę bardziej, tak jak to bywało dziesięć lat temu, to w tym momencie nagrywałbym to spod wody. Tu brakuje tak lekkim chujem półtora metra, a tak na poważnie to trzy. Tyle wody brakuje, żeby było w miarę jakoś umiarkowanie normalnie. Katastrofa na początek, a później się zobaczy. Miałem nadzieję, że takie miejsca jak to tutaj, to będą tarliska. Trawy zalane, żeby było git. Wiadomo, że to nie wyjdzie na pole, to już nie ma szans. Ale jednak liczyłem na to, że, że tej wody będzie trochę więcej. No ale nie ma podstaw, bo nie było śniegu, nie było deszczu, wody nie będzie. I tarlisk też nie będzie w tym miejscu, w zalanych trawach. Cały misterny plan w pizdu. No trudno. Dodatkowo, żeby było ciekawiej, w minionym tygodniu dobowe wahania poziomu wody w Wiśle dzięki niezawodnej zaporze we Włocławku wynoszą jakieś sześćdziesiąt centymetrów. I wczoraj w godzinach szczytu, około piętnastej szesnastej tu była woda, a teraz wody tu nie ma. Pewnie za parę godzin znowu będzie. Więc nawet gdyby potencjalnie jakaś ryba chciała wejść na tarło i nawet jakimś cudem się za jakiś czas tu wytarła, to woda zaraz i tak opadnie i ikra wyschnie całkowicie. Jakby ktoś miał jakieś wątpliwości co do pozytywnego działania zapory we Włocławku na poziom wody w Wiśle czy, czy hydrologię w tym kraju w ogóle. No, to wszystko powinno być teraz cały czas pod wodą. No jest tu potencjalnie sporo ciekawych miejsc. Tylko że te miejsca są bardzo chwilowe, że tak powiem. Aktualnie woda idzie lekko w górę, a za czas jakiś zacznie opadać. Jak kurwa pływy w Bristolu na Atlantyku. Zajebiście, co? Tylko że to rzeka Wisła. No potencjalnie pięknie, ładnie. Zalana trawa w sam raz na tarło. Tylko że ona jest zalana przez kilka godzin dziennie, a później już nie jest zalana. Bardzo ładnie widać, jak tutaj trawa jest położona, gdzie sięga, nazwijmy to przypływ, a później co odkrywa odpływ. Moc jak chuj. Gdzie ja mam szukać ryby w takim wypadku, co? W wodzie o temperaturze pięciu stopni. Na płytkim, nie? Który raz jest płytkim, a raz nie jest płytkim. Szczeliłby to chuj. Siemano wędkarskie świry. Jakiś czas mnie nie było na YouTubie, bo nad wodą to się akurat pojawiam. Dziewiąte wyjście w tym roku. Jestem raz w tygodniu średnio. Ostatnio była to Noteć albo Starorzecze tejże rzeczki. Efektów, jak się możecie domyślać, absolutnie żadnych. Warunki bardzo zmienne, ale ten raz w tygodniu sobie nad rzeką bywam, taką czy inną. No i dzisiaj, idąc za ciosem, trafiłem nad Wisłę. Po najmniejszej linii oporu, chociaż nie ma to najmniejszego sensu. Mogłem jechać na Pstrąga, teoretycznie, ale przy takim poziomie wody, jak jest wszędzie, w dodatku w niedzielę, to nie miało chyba sensu. Drwęca od wczoraj mój odcinek ulubiony jest obrębem ochronnym, bo rzekome zarybienia, a może i faktyczne, smoltami troci i łososia.
Co roku to samo, do piętnastego maja odcinek jest wyłączony. A więc tak jak mówiłem, po najmniejszej linii oporu Wisła. Typowo na spacer, nie liczę absolutnie w ogóle na nic. Poziom wody jest katastrofalny. To jest właściwie poniżej katastrofy jak na marzec. W miejscu, gdzie siedzę, nie wiem, czy to będzie ładnie widać, takie drzewo tutaj jest za mną, korzenie. Powinno być nad moją głową jakieś dwa metry wody, a przede mną lustro wody jest jakieś kolejne dwa metry niżej, czy tam półtorej. Nie kłóćmy się o te parę centymetrów, zresztą nie ma to absolutnie żadnego znaczenia, ponieważ niezawodna zapora we Włocławku codziennie zamyka swe podwoje i otwiera i wahania dobowe wynoszą sześćdziesiąt centymetrów. Przy tak katastrofalnym stanie wody, w okresie kiedy ryba pomału będzie się gdzieś zbierała na tarło, co niektóre gatunki, no powiem wam, że perspektywy jak chuj. To już nie chodzi o łowienie jakichkolwiek ryb w miarę komfortowe, namierzanie czy cokolwiek innego, tylko po prostu o przetrwanie tych ryb, które my próbujemy łowić. Nie da się nadrobić zarybieniami tego, co zostanie stracone w ten sposób. Jakiekolwiek by te zarybienia nie były faktyczne, czy kurwa wyimaginowane na papierze, to nie będzie miało żadnego znaczenia, nie, bo tego się po prostu nie da uzupełnić w żaden sposób. A perspektywy na odbycie jakiegokolwiek tarła, też myślałem, że będą w tych zalanych trawach bardzo pięknie. O. Do stoiska by się jakieś porobiły, może coś by się tu wytarło, ale chyba nie będzie miało szansy, bo jak ma się tutaj dostać? A nawet jeżeli jakąkolwiek szansę będzie miało przez chwilę, nie wiem, załapie kurwa dwa trzy dni i zaraz nastąpi znowu zrzut. Znaczy zrzut, zatrzymanie wody, odwrotnie właśnie. I woda opadnie i ikra wyschnie, nic z tego nie będzie. Na fanpage'u facebookowym mojego okręgu widziałem takie pytanie w komentarzu. Post dotyczył zupełnie czego innego, ale widziałem pytanie, dlaczego P Z W nie robi nic właśnie w sprawie tego wahania poziomu Wisły. I się zastanawiam, co oni tak naprawdę mogą zrobić. Oczywiście mogą napisać pismo do Wód Polskich, które zarządzają zaporą na przykład, nie? Albo do Energii, która zarządza elektrownią na tej zaporze, bo nie wiem, czy te zrzuty są spowodowane działaniami elektrowni tak naprawdę, czy bardziej znowu Wód Polskich i kolejnym remontem progu tam podpiętrzającego pod Włocławkiem tego tam, żeby się to nie zawaliło w pizdu, bo takie tam prace są, tylko one miały się już zakończyć. Ale pewnie było za zimno, więc ich w ogóle nie prowadzili. A mniejsza o to. No i co, napiszą sobie takie pismo, to nabiera mocy urzędowej pewnie znowu czternaście dni roboczych, albo tam przynajmniej dziesięć. Sekretarka będzie na urlopie, później się okaże, że nie do tej instancji napisali, a później się okaże, że przez tydzień woda nie zmieniała swojego poziomu. Jakimś dziwnym przypadkiem i to pismo jest bezzasadne, bo przecież się nic nie dzieje. Tak w koło Macieju. No być może są inne środki do tego, ja nie twierdzę, że ich nie ma. Tylko jak znam życie, kurwa, jak działa ten spierdolony kraj, cała biurokracja, albo później niestety jeszcze automatyzacja procesów, to nic z tego nie będzie. Tym bardziej, że w obiegu coraz bardziej Sztuczna inteligencja i chat G P T. I tak naprawdę coraz powszechniejsze jest pisanie tego typu postów, czy tego typu, nie wiem, maili, czy pism przez chat G P T, a później reakcja na nie też jest przez chat G P T i tak sobie czaty odpowiadają. Człowiek już tutaj jest zupełnie wyłączony. Nawet gdyby miał jakąkolwiek dobrą wolę, no to sztuczna inteligencja czegoś takiego nie posiada jak dobra wola, tylko i wyłącznie algorytm, więc wszystko to nie ma najmniejszego znaczenia. Co można pisać, wysyłać i nic z tego nie będzie. Nawet gdyby ktoś chciał. Tak se właśnie myślę. No i tak se szukam dzisiaj właśnie w takich warunkach, takiego myślenia. Jakiejkolwiek ryby, klenia, jazia, okonia. Nawet jakieś tam branie chyba miałem. Coś kopnęło w wahadłówkę, ale się nie wpięło. A ponieważ ja nie, za-, nie zacinam, no to nie wpięło się tym bardziej. Wędkarza widziałem jednego na drugim brzegu. Przecież powinno tutaj już z gruntówkami czy ze spławikami w niedzielę siedzieć sporo ludzi, ale nie siedzą, śladów ich obecności również brak. I tak tutaj życie toczy się. Kompletnie żadnych informacji z Wisły. Na Mazowszu ktoś coś łowi, rzekomo, ale tutaj nie słyszałem, nie widziałem, no i dzisiaj chyba nie zobaczę. Taka sytuacja w przededniu katastrofy. Czemu katastrofy? No bo tej wody nie przybędzie w jakikolwiek normalny sposób. Znowu jakieś wyże blokujące niże, więc jeden dzień opadów w środku tygodnia i to wszystko. A, tym, przy okazji tych opadów, jaka jest świadomość społeczna tego, tego, co się, tego, co się dzieje z wodą. Jak sobie wyszedłem w ten taki deszczowy dzień, to był chyba czwartek, że jebało właściwie cały dzień, na końcu spadł jeszcze lekki śnieg. No to oczywiście narzekania, a czy to musi tak padać? Ja mówię ludziom, kurwa, że no ewidentnie musi, bo mamy suszę jak skurwysyn i będziecie płacili za ziemniaki, kurwa, dwadzieścia złotych za chwilę, czy jesienią, albo za cokolwiek innego, bo plony nawet się nie udadzą. To jest kompletna, absolutna susza. No dobra, ale czy to musi tak padać? Nie może sobie kiedy indziej padać? Chuj, że to jest potrzebne, niezbędne, bo bez tego <laughs> nie przetrwamy jako gatunek. Eee, jebać ten deszcz. Jest niepotrzebny, tylko przeszkadza, bo zmoknę w drodze na autobus. Przejebane, nie? I tak jeszcze, znowu, przy okazji reakcji ludzi. Kolejny komentarz, czy nie komentarz, to chyba jakaś taka seria komentarzy, seria pytań, gdzieś tam z południa Polski. Czemu na odcinku rzeki Kamiennej nie są prowadzone prace utrzymaniowe przez Wody Polskie? Przecież powinny być prowadzone. I to ludzie sami protestowali, że się nic nie dzieje, że nie wycinają krzaków, że nie usuwają drzew. Także te konsultacje społeczne, co mieliśmy jakiś czas temu, to ja się tylko mogę domyślać, jak wyglądały. Nie wiem, czy to wiesz, wyniki się jakieś pojawiły, czy nie. Czy to będzie jakoś dalej kontynuowane. Na razie cisza w eterze. Nikt nic nie mówi. Tak jak była afera, wszyscy się zesraliśmy w jedną lub w drugą stronę. Nagle ucichło i nic się nie dzieje w temacie. Przynajmniej ja o niczym nie wiem i na moim rejonie się nic nie dzieje, ani o niczym nie słychać. No ale na pewno są rzeki, na których takie działania są całkowicie sztuczne i niepotrzebne.
Ale też tak sobie sklejam puzzle troszeczkę, po co one są prowadzone, te prace utrzymaniowe bardzo często. Kompletnie, absolutnie bezsensowne. Bo w razie jak wystąpi powódź, czy jakieś tam podtopienia, to mieszkańcy, którzy ponoszą straty, piszą pisma o odszkodowanie, na przykład do Wód Polskich. I one są zasadne tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wykaże się jakieś zaniedbania ze strony Wód Polskich, na przykład brak działań utrzymaniowych. Więc prowadzi się na siłę, na sztukę jakieś działania utrzymaniowe, które kompletnie do niczego nie prowadzą, bo jak spadnie pięćset litrów wody na metr kwadratowy w ciągu doby, to i tak wszystkie rzeki w rejonach jakichś tam podgórskich wystąpią z koryta tego uregulowanego i pozalewają. No ale ponieważ były prowadzone prace utrzymaniowe, to Wody Polskie mają czyste ręce i odszkodowania wypłacać już w tym momencie nie trzeba. A gdyby zostawiły rzekę dziką, no to musiałyby wypłacać odszkodowanie, bo nie podjęły żadnych działań, przeciwdzia- działań przeciwdziałających temu, co wystąpiło. Jest fajnie, co? Jest. Żeby nie było tak całkiem za łatwo, to jeszcze się wiaterek zerwał wzdłuż koryta. Jest naprawdę bardzo very good. No długo to już nie potrwa dzisiaj, nie ma sensu. Tutaj jeszcze taka ciekawostka na rejonie. W normalnych okolicznościach to tutaj jest takie fajne rozlewisko. Znaczy w zasadzie to bagno, a nie rozlewisko. Ryby tu od dawna nie było. Ale to bagienko z jakimś tam poziomem wody minimalnym tutaj funkcjonuje. I te lokalne dziki nadwiślańskie tutaj sobie właśnie mieszkają. Tam po drugiej stronie jest ambona zbudowana, bo jak wychodzą na pola, to można je do nich pierdolnąć. Także dziki, sarenki w ten rejon zawsze uciekają. Był to teren podmokły. Trochę dalej jeszcze jest. Nie będę tam właził, bo raz, że można się jednak pewnie w bagno wpakować, a dwa, że tych dzików nie chce mi się śledzić. Wolałbym nie. Widać, że jest tutaj rozbabrane, ale nawet tutaj coraz bardziej sucho. A tu zawsze było bagno. Zawsze, zawsze. Już nie mówię, że bywały lata, że tutaj była woda i można było jakąś rybę nawet pierdolnąć, ale to dawno nieprawda. Natomiast bagienko było. Ale takie coraz słabsze, nie? Wyjdą dziki stąd na pola. I na resztę tego lasu łęgowego już nie tylko żerować w nocy, ale pewnie i w ciągu dnia. Bo to tu będą miały robić. Ostatnia miejscówa u Bobra. I finito, o ile się w ogóle da coś tutaj zarzucić, co wątpię trochę. No, no to jest kurwa nieporozumienie. Pod wiatr tutaj to przegięcie. Nawet drzewa nie w głowie.
Kurwa. Wiatr już taki napierdala, że to nie ma najmniejszego sensu. Te rzuty tylko w jednym kierunku i to bardzo losowe. Nie ma o co walczyć. I tak jestem zadowolony. Widziałem nura, bodajże białoszyjego. Muszę to jeszcze zweryfikować w chacie, bo nie pamiętam dobrze taksonomii nurów. Znaczy nazw gatunkowych nurów. Muszę sobie to sprawdzić w atlasie. Oraz nie zostałem przejechany przez quada, a ślady tychże quadów już tutaj w coraz większej ilości są. Z minusów to nie zauważyłem, żeby żaby wyszły już funkcjonować. A na to pomału liczę, bo w tym roku jest plan, żeby więcej połowić na imitację żab. No ale jeżeli jeszcze nie wylazły, no to nie ma sensu. No i tak dzionek sobie minął parę godzin. Zawsze coś. W obliczu katastrofy.